Hejka, witajcie w drugiej części jakby haulu. I dzisiaj świnie jeszcze będą testowały te ziółka, wszystkie ziółka. Oczywiście nie będę im dawała, Tośka, nie będę im dawała dużo, ale i naprawdę jestem zaskoczona. Mega fajna rzecz. Więc no. Pierwsze, co będą świnie testowały, to będzie skrzyp polny, bo najbardziej mnie ciekawi. Oczywiście chyba te pudełka, co kupiłam, to są za małe, więc będę musiała kupić większe niedługo. No a niektóre rzeczy się zmieszczą, albo chociaż połowa <laughs> tego, ale no. Więc pierwsze to będzie skrzyp polny i muszę otworzyć i za chwilę Wam wszystko pokażę. Ok, więc daję im skrzyp polny. Tutaj otworzyłam. Gdzieś tyle. Trochę za dużo, ale może być. I zobaczcie, czy będą jadły. Świniak, chodź tu jeden, chodź. No nie, no ścinają. Ale ej, trochę za dużo wam tego dałam. Muszę wam to za chwilę zebrać. Nie będziecie chciały dalszych ziół jeść. Ale chyba im smakuje, jak widzicie. Ja myślę, że smakuje. Nie wiem, napiszcie w kom, czy smakuje im skrzyp polny. Ja myślę, że smakuje. Coś tam jedzą. O, zobaczcie ten maluch. No nie zobaczycie teraz. No chyba smakuje, ale nie będziemy dawać dużo. No smakuje, smakuje. Ale już weźmiemy, tak, rozumiem. O, widzicie? Tośka zjadła. Więc weźmiemy. <laughs> Boże, jak ci smakuje. No, smakuje świniakom. Tylko wezmę im trochę tego skrzypu polnego, bo chcę, żeby zjadły dalsze też zioła. No, trochę im zostawiłam ogólnie, ale jest ok. Dobra, więc dalej to będzie natka pietruszki. Tosia. Będzie to natka pietruszki. No Tośka. Ej, to nie jest natka pietruszki. To jest kokardka. <laughs> Dobra, więc to będzie natka pietruszki z Liri Farm też. <laughs> Tosia już się nie może doczekać, bo Tośka kocha ogólnie, słuchajcie, pietruszeczkę. Ona kocha. Czekajcie, muszę zabrać ten skrzyp polny, bo normalnie ona tu dostanie szału za chwilę. Okej, więc chwilkę muszę otworzyć. Dobra, już otworzyłam. Chodźcie, świnie! No chodź, Tośka.
No jedz. Spróbuj zjeść, chociaż to są takie małe kawałki. Czekajcie, dam im na kocyku, proszę. <laughs> Co? Zostawiły tam, no super. Chodźcie. Ale pięknie pachnie ta natka pietruszki. Ej, świnie! Natka pietruszki tam jest. Boże. No to ci smakuje, można powiedzieć, ale w sumie nie wiem. Smakuje ci? No to ci wszystko smakuje. To się to by tam jadła do woli wszystko. No, można powiedzieć, że smakuje. Ale nie wiem, bo w sumie takie małe kawałeczki tej natki pietruszki, trochę słabo, ale dobra. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Nie ma co narzekać. Zrobię wam tylko dalej ekran. I myślę, że kolejna rzecz to też będzie z Lily Farm, a później wszystkie rzeczy to będą z Herbal Pets. Więc tutaj będzie liść truskawki, maliny i porzeczki. Więc otwieramy, zobaczymy to, czy świniom w sumie posmakuje, bo to drugi odcinek świnie testują. <laughs> Dobra, już otworzyłam. Chodź, Tosia. Dobra, nie damy im za dużo. Chodź, Tosia. Tu proszę. No dobra, dobra. Ale nie pijcie teraz od niej mleka, tutaj jest... Dobra, super. Widzę, że ci już nie zasmakowało, tak? No nie smakuje jej. Ona woli tam skrzyp polny. No weź. Teraz nie ma skrzypu polnego. Teraz jest liść truskawki, maliny i porzeczki. Ej. No proszę tu. Nie, one szaleją oczywiście. Dobra, ja im dam do miseczki, może zjedzą. Ale tak szczerze nie wiem. Są najedzone po prostu, nie wiem czym, ale jadły śniadanie po prostu niedawno. No i teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy z Lily Farm, czyli mniszka lekarskiego. Proszę bardzo. Więc otwieramy. Tosia nigdy ogólnie tych rzeczy nie jadła. Nic z tych rzeczy. Tosia! Kilka, bo tutaj... Tośka nie. Tu się nie wchodzi. To jest moje. Wy macie kot. Dobra.
Tosi najbardziej chyba smakuje ten skrzyp polny na razie z tych trzech paczek. Teraz już będzie z czterech paczek. Dobra. Tosia! No chodź. Dam jej takiego jednego. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Ty albo ty. O, mniszek lekarski smakuje. Ojoju, psikaś. <laughs> No weź się pokaż tu. Ty masz pokazać, jak jesz. No dobra, dam jej jeszcze jeden. Tu, tu, tu Tosia. No, tak oto jej smakuje mniszek lekarski. Dobry, Tosia, nie? No więc mniszek lekarski jest bardzo zaliczony. Smakuje jej. No i teraz już nie mam żadnej rzeczy z Lily Farm. Ale <laughs> sorry, <laughs> może Tośka. Przepraszam. No, trochę mi zimno, ale nieważne. Więc teraz przechodzimy do rzeczy z Herbal Pets. Kolejna rzecz to będzie koniczyna. Zamówiłam takie ładne kawałeczki, ma dosyć. Więc otwieramy koniczynę i jak otworzę, to do Was wrócę. Tak serio to za bardzo rozwaliłam to opakowanie. Chodź, Tosiula! No zobacz! Chodź! Może ona to na serio jest taka wybredna. Znaczy no nie, może nie wybredna. No chodź! Boże, no chodź! Dobra, wrócę do Was, jak Tośka się skusi, ale nie wiem, czy się skusi. Więc chwilka, chwilka. A nie, idzie, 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 idzie. Albo nie. Dobra, ja do Was za chwilkę wrócę. Dobra, przyszła do koniczyny. To jest koniczyna, jakby co, nie oszukuję Was. No je koniczynę. Smakuje jej. Chociaż świnie nie chcą tego jeść. Znaczy te maluchy, ale Tośka zajada, bo Tosia jest dorosła, nie? Ale dużo tych ziół, co Tosia, do testowania. No trudno, no smakuje jej koniczynka. Smakuje, smakuje. Więc no nie mam żadnych zastrzeżeń <laughs> do koniczynki.
Jej w ogóle wszystkie rzeczy smakują z Herbal Pets. Może nie dlatego wszystkiego z Lily Farm, bo ona po prostu nigdy nic nie jadła z Lily Farm, tylko jadła z Herbal Pets. No i kolejną rzeczą jest ziele malwy z kwiatem, które niechcący zamówiłam dwie paczki. No ale nie wiem, może zrobię dla Was jakiś konkurs z tym, ale albo wykorzystam, jak będzie to się smakowało, to Wam po prostu nie sprzedam. <laughs> No niestety nie. Ale no, może zrobię jakiś konkurs, może nie, no nie wiem. Więc no, otwieramy kolejną paczuszkę. Ładne kawałeczki. Tosia! No chodź, chodź do kolejnej rzeczy. No chodź. Tośka to trochę taki leniuch jest, więc jakby nie przychodziła, to bardzo Was przepraszam. Ale no, ona po prostu jest taki leniuch. No chodź, no chodź. Chodź. Tu proszę. Ziele malwy z kwiatem. No tu. No próbuję jeść. No nawet je, no je. Chociaż poszukam jej jakiegoś fajnego kawałeczka. O. No smakuje jej, smakuje jej, tylko nie wiem, jak się do tego zabrać, nie? Bo Tośka nigdy tego nie jadła, nie? No nie ma już, co ty chcesz? Może te świnie to serio wybrzydzają, a wybrzydzają. Dobra, wsadzę im tu po prostu te zioła, których nie zjadły. No tak, Tosia, tu wsadzam. No i przechodzimy do kolejnej rzeczy. No Tośka jeszcze sobie tam dojada koniczynę. Już lepiej było zamówić to, co Tośka lubi. <laughs> Dwie paczki, a nie co ten, ale nie wiedziałam, słuchajcie. Kolejnym produktem z Herbal Pets jest chrupiąca łączka. Juhu. Tak, Tośka, chrupiąca łączka dla ciebie się szykuje. Od razu do domku, proszę bardzo. Tosia, no chodź. Kolejna rzecz? No chodź. Ten film ogólnie będzie długi, przepraszam Was za to, ale po prostu no tak to jest, jak się nagrywa, świnie testują, które nie chcą jeść. No nic wam nie poradzę. Chodź, Tosia. No zobacz. No Boże, musicie znowu chwilę poczekać, aż ja ją zagonię, bo ona w sumie już dużo zjadła tych rzeczy. Więc no nie będę jej po prostu zaganiała do tego, bo wiem, że ona <laughs> nie chce tak dużo jeść, nie chce być grubasem. Więc musicie chwilkę poczekać. Dobra, Tosia nie chce wyjść, ale damy jej jakiś taki kawałek. To jest ogólnie kawałek chrupiącej łączki. Jeszcze to. Tak do domku. Mam nadzieję, że będziecie widzieli. Ja was przybliżę. I zobaczycie, czy zje. Dobra, tak oto was przybliżyłam. Teraz damy Tosi. Tosia. Ona zaraz karmi swoje dzieci, więc ona jest niedostępna. No zjedz! A to? Brak odpowiedzi. Halo? Chrupiąca łączka. Halo? Ej. Chwilka, chwilka. Muszę ją akurat zagonić do tego jedzenia. Ja wiem, że ty, dziubasku, nie chcesz jeść, ale weź spróbuj. O, dobra. No. O, zjadła. Nie wiem, czy to widzieliście, ale zjadła. Teraz to. No, zjadła, zjadła. Czyli chrupiąca łączka na plus. Juhu. <laughs> No, wyszła. Teraz wyszłaś, geniuszu? Teraz wyszłaś? Dobra. Będziemy teraz kolejną rzecz. Chrupiącą łączkę już spróbowałaś, geniuszu. Dobra, więc teraz kolejna rzecz. O, zobaczcie, świniaki. Czekajcie, muszę to kamerę jakoś obrócić. I one jedzą, jedzą, jedzą. Chrupiącą łączkę, znaczy <laughs> ziele malwy z kwiatem zjadła. Tu ziele malwy z kwiatem, kolejna paczka. I ostatnią rzeczą, która jest normalnie z firmy Hipcio, to jest płatki grochu, które Tośka uwielbia, już chce się do nich dostać, jak widzicie. Tak, tak, dostaniecie świnie. Ja muszę poszukać nożyczki. Dobra, mam już tutaj otworzone płatki grochu i weźmiemy sobie takiego jednego. Chodź, Tosia, tu jest. No chodź. No chodź tu. No tak jak mówiłam, że Tosia lubi. Tu masz. Tu. To Tośka bardzo lubi.
No, więc Tośka lubi groszek. No. Więc jej smakuje, jak widzicie. Ten groch jest bardzo małej ilości, jakby 200 gram, ale jest jego no mało. W sumie mało, więc Tośka, ona już tutaj chyba najbardziej z tego to jej smakował groch. Mówię wam. Bardziej to jej smakował groch. Normalnie perfekt groch. Pokażę wam jeszcze sztuczkę. Chodź, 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 chodź. Bo to się ogólnie lubi. Ale z tego będzie osobny odcinek. No, hop, hop. No pięknie. Nie wiem, czy widzieliście to, ale no. Z płatkami grochu na pewno będę robiła. I to się też umie, daj łapkę. No i do swoich dzieci już. Już się najadłaś. Idź. No więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Tutaj w ogóle nożyczki zostawiłam. <laughs> I to wszystkie ziółka, tutaj oprócz tej siatki, bo tu jest ogólnie siano. Oto wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Dajcie łapeczki w górę i subskrybujcie kanał. Papasiu!